Cześć, witajcie, jestem Dibi, a to pierwszy odcinek z dawno już zapowiadanej serii Let's Play Minecraft. O tak, tworzymy sobie nowy świat. No, będą jakieś Dobrze napisałem? Tak. Tylko sobie... Nie, cheaty mam wyłączone. Okej, tak będzie to tutaj wyglądało, nie będzie bonus chesta. I chyba sobie włączę te duże biomy. Bo chciałem tak kiedyś spróbować na tym, no tak to nie grałem na tym, a więc tworzymy nowy świat. Obym się tylko nie wyrespił w dżungli, bo nie wiem jak wy, ale ja nie lubię tego biomu. Szybciej. Ogólnie gram na Minecrafcie 1.6.2, czyli obecnie najnowszej wersji. No, będę na niej grał. Jest, nie ma dżungli. A czekajcie tylko. Chyba sobie dam na normal. Okej. Miałem trochę problemy z tą serią, ponieważ mnie trochę za bardzo lagowało. I wciąż mnie trochę laguje, ale już się da grać. Ej, kurczak. Nie wiem, pewnie mam laga. No, odlagowało się. Dobra, poszukam teraz sobie drewna. I ogólnie, dopóki nie znajdę jakiegoś pożywienia, sobie będę grał na peaceful. A dopiero potem. Ogólnie to mój dźwięk sobie też muszę trochę ściszyć. Chyba 15 będzie dobre i muzyka off. Okej. O, dżungla. Ja na razie ją sobie ominę. O, tutaj jest jakieś drewno. Cześć, kurki. Okej. Coś jakieś takie lagi mam. Jak pewnie widzieliście z tą kurą. Dobra, teraz sobie zrobię crafting. Achievement. Znowu mi się zresetowały.
Okej. Teraz tylko trochę kamienia. Ogólnie na razie mam ten limit 15-minutowy. Mam nadzieję, że szybko go mi usuną. No a więc filmy będą trwały na razie do 15 minut. <clears throat> Przepraszam. Okej. <clears throat> Chrypka. Tak chcę, aby mi starczyło na mieczyk, kilof, siekierę. I ewentualnie łopatę. No jeszcze trochę. Tak do 20. Okej. Teraz wychodzimy. Cześć, krówki. Krówki. Okej, najpierw sobie zrobię kilof. Trochę więcej patyków. Mieczyk. I łopatę, bo mi starczy. Okej. Nie będę jeszcze marnował mojej siekierki na tego craftinga, więc go zetnę tak. Nie zetnę, zbiorę. Okej. Ogólnie mam taki plan, że chyba sobie zamieszkam na takiej łące, bo ja lubię bardzo takie tereny. Jest tutaj dużo miejsca. Fajnie by było, jakbym też znalazł wioskę. O, może krówki sobie zabijemy, bo te mięso nie za dużo daje, a można się nim jeszcze zatruć. Czekajcie, chyba jest lag. O nie. Jejku, widzieliście, jak ona uciekła? Jejku. Krytyk? Nie, nie ma. Jejku, jak one biegają. Ogólnie jaka jest pora dnia? No, filmik będzie tak trwał do 10 minut, czyli do nocy. Tak. No, chyba tak będzie dobrze. Bo wiecie chyba dobrze, że te filmiki i tak się długo ładują. Tamten filmik z pataponów tej areny, no to ile on się renderował? Ponad godzinę. Giń. No. Nie wiem, co to są za lagi jakieś.
Ogólnie spróbuję sobie jeszcze bardziej spróbować jeszcze bardziej odlagować tę grę, aby podczas nagrywania była jeszcze płynniejsza. Sobie zrobię więcej po prostu miejsca, no i wiecie. Trawa lewitująca i na piasku. O. Dziwne. O, świnki. A no właśnie, miałem włączyć sobie teraz jakiś poziom trudności. Na razie niech to będzie easy. A naprawdę ta łąka jest duża, jak widzicie, bo tak sobie biegam i biegam. W ogóle to ja ją teraz tak sprawdzam, co tutaj mamy. Po węgiel to potem pójdę. Na razie tutaj pochodzimy nieco. Już mi głód spada. Jeżeli chodzi o odcinki, no to będę je robił, jak będę chciał. Po prostu jak będę miał czas. Może kiedyś jeszcze zrobię jakąś listę, że w ten dzień ten odcinek. Ale zobaczymy. <clears throat> Okej, zjem sobie. Ojej. I też w najbliższym czasie się pojawi seria ze Skyblocka z moim kolegą. O, las. No, będziemy tam sobie nagrywać na Skyblocku. Już mieliśmy 3 próby, ale się nie udało. I napiszcie w komentarzach, czy chcecie, abym kręcił takie filmy z reklam serwerów. Na przykład, że polecę ten serwer. I też piszcie, jaki serwer. Mogą to być moje, mogą to być te wasze. Ojej. Nie no, naprawdę ta łąka jest ogromna. I tak chyba gdzieś tutaj zamieszkam. Tak sobie myślę. Tylko jeszcze w następnym odcinku postaram się już wgrać minimapkę, czyli wiecie, te Rei's Minimap oraz Optifine'a. Bo tych modów nie mam. I ewentualnie jeszcze FPS Plus, który jeszcze zwiększa FPS. Dobra, słońce już tam powoli zachodzi.
Aha. Chyba wiecie, co to jest. <laughs> Ojej, dobra. To może tutaj nie zakończę odcinka, może się przesunę trochę dalej. <laughs> Już chyba wiem, jaki będzie tytuł tego odcinka. <laughs> Dobra. O, tutaj patrzcie, jaki ładny widok. Chyba tam gdzieś tak zamieszkam. Tak myślę. Ale to zobaczymy jeszcze. Dobra. Także ja dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. No i żegnajcie. Do następnego odcinka. Pa, pa.